A więc pamiętajcie, ale zwłaszcza wasza telewizja będzie zapraszała ludzi do grania. Moi drodzy, to już mówiłem w, ty, w tym naszym programie. Nie mówię, że się nie denerwuję, ale dodajcie nam sił. Nieważna jest suma, którą zbierzemy. Będzie dużo pieniędzy, będziemy się bardzo cieszyli, ale każde pieniądze są dla nas ważne. Z każdych pieniędzy się bardzo cieszymy i każde pieniądze wydamy jak najrozsądniej. A więc moi drodzy, pamiętajcie, gramy do końca świata jeden dzień dłużej, a gramy przez cały dzień do późnych godzin nocnych. Aha, jeszcze taka prośba do nauczycieli. Poniedziałek, nie ma żadnych pytań, żadnych klasówek. Dajcie luz, te dzieciaki naprawdę wspaniale dla nas pracują i nam pomagają. Cześć, siema.
Miłości mówią łatwiej przecież żyć. Miłosierdzie nie popłaca, poza lustrem nie ma nic. Jesteś zupełnie wolny, samotny żeglarz nad głębią mórz, zupełnie sam.
W Kościerzynie już obchodzimy po raz dwudziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wolontariusze będą zbierać na terenie całego miasta pieniążki. Będą zaopatrzeni, proszę Państwa, w takie, w, w takie identyfikatory oraz puszki będą zaklejone w specjalne sześć, sześć banderol. Osoby, które, które będą, będą zbierać na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, poza, poza takimi tutaj rzeczami będą na pewno rozdawać też serduszka Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jeżeli Państwo zauważycie, że taka puszka jest uszkodzona lub też osoby zbierające pieniążki budzą wśród Państwa, jakby powiedzieć, jakiś brak zaufania, proszę powiadomić jednostkę policji, te, telefon alarmowy dziewięć dziewięć siedem lub sto dwanaście. Na pewno przyjdziemy i sprawdzimy. Jeżeli byście Państwo zauważyli, że taka osoba, która nosi puszkę lub osoby, które noszą tę puszkę, zostały napadnięte, też prosimy o, o kontakt. Na pewno w, w, w tych kwestiach będziemy interweniować i będziemy takie, takie niebezpieczeństwo będziemy niwelować. W okresie zbiórki Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w rejonie Kościerzyny i w miejscach, gdzie, gdzie, gdzie nastąpi zbiórka, będą zwiększone siły policyjne, gdzie zapewni, zapewnią na pewno ład i porządek.
Y, Jak to jest z małoletnimi? Czy oni mogą sami gdzieś zbierać w jakiś e, po zmierzchu? Jak to wygląda?
Osoby, oso, osoby, które są niepełnoletnie, y, zbierają z osobami pełnoletnimi lub w większych grupach y, i to jest, tu, tu jest przyjęte, że, są, że, że te zbiórki są dokonywane y, w ciągu dnia, więc pewnie między godziną ósmą a piętnastą czy szesnastą, kiedy jest jeszcze y, jasno na dworzu.
Zeszłoroczny finał, tak jeszcze przypomnijmy. Przebiegł bezpiecznie?
Zeszłoroczny finał, jak i poprzednie, przebiegł bardzo bezpiecznie. Nie mieliśmy incydentów właśnie, jeżeli chodzi o zbiórkę pieniążków. Mam nadzieję, że tak samo będzie w tym roku. Tutaj sztab, sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, jak i wolontariusze, jak co roku, mam nadzieję, będą, będą osobami odpowiedzialnymi i nie będzie dochodzić do żadnych negatywnych zachowań.
W sali Szopińskiego dzisiaj wypełnione wszystkie miejsca po brzegi. Co chcecie im przekazać?
Na pewno przypomnimy zasady bezpieczeństwa, bo one są najważniejsze. Część tutaj wolontariuszy jest już, powiedzmy, z wieloletnim stażem, ale tych należy, należy te zasady bezpieczeństwa przypomnieć, a dla nowych na pewno ich w tej kwestii przeszkolić.
Dzień dobry. Myślę, że te oklaski to były dla was nade wszystko, że wszyscy się przywitaliście. Ja chciałem podziękować, że przyjęliście nasze zaproszenie. Będzie się działo, orkiestra będzie grała. Który to już raz? Ojej, to już jest drugi. W większości z was, a może i wszystkich jeszcze nie było na świecie, jak zaczęła grać orkiestra, ale orkiestra gra też dla takich małych obywateli naszego państwa i też dla tych starszych, dla seniorów, dla, dla dziadków, dla pradziadków, być może części z nas tu zgromadzonych. Więc raz jeszcze dziękując, że chcecie się zaangażować, że chcecie udzielić swoją pracą pomocy tym, którzy tej pomocy potrzebują. A to nie jest myślenie tylko o sobie, bo skoro zawołanie jest takie, że pomagamy dzieciom i seniorom, to na pewno nie jest to pomoc w jakiejś mierze dla was. Ale tak mogłoby się tylko wydawać, bo kto, ktoś, każdy kiedyś był dzieckiem i każdy kiedyś będzie seniorem. Ale wy dzisiaj, można by tak powiedzieć, nie macie w tym żadnego interesu, bo już dziećmi nie jesteście, a seniorami jeszcze długo, długo nie będziecie, więc po co chcecie to robić? I to jest cenne, że chcecie to robić dla tych, którzy tej, do których to jest skierowane. I nie myślicie tylko o sobie. To jest wielka wartość. Raz jeszcze dziękuję, że takie jest wasze podejście. Tutaj jest z nami policja, Straż Miejska, ale też całość zadań koordynuje Kościerski Dom Kultury, pan dyrektor ze współpracownikami. Ja wszystkim chcę życzyć, wszystkim nam, bo też planuję się zaangażować i raz przyłączyć się do tego grona wolontariuszy i też y, pozbierać trochę grosza dla tych, do których ten grosz ma trafić, aby wspierać y, tą cegiełką to szczytne dzieło pomocy innym. Y, Życzę sukcesów, dobrej pogody, dobrej nade wszystko zabawy, a cel jest wyjątkowo szczytny. Proszę przekazać życzenia też swoim najbliższym, sympatiom, ale też rodzinom, żeby byli dla was wyrozumiali, bo urwiecie się z domu prawdopodobnie na cały dzień, a być może część zostanie do późnego wieczora, więc Też prosić o wyrozumiałość i pozdrowienia tutaj od nas wszystkich, dla waszych rodzin, dla waszych najbliższych. Panie dyrektorze, wszystko dobrego.
Dziękujemy panu burmistrzowi, że znalazł nawet w tak trudnym czasie, a przecież wielkie rzeczy się dzieją, a jest z nami. <laughs> Bardzo, bardzo dziękujemy. Będzie się działo także z panem burmistrzem, będzie licytował między innymi cenne przedmioty, więc wszystkich musimy zaprosić także.
Ofiaruję mojej dziewczynie z kwiatów Holandii utkany szlafrok, w którym utonie. Całkiem niezły posiłek, jaki konsumuję lubieżnie co wieczór w ciepłych dekoracjach pokoju, przy świecach i przy koniaku. A nad sobą mam jej loki. Tak tylko ona, jak jedna, ofiaruje mojej dziewczynie wszystkie kwiaty Holandii. Jeśli będzie trzeba, ukradnę.